Siema, z tej strony Schab i w dzisiejszym filmie przybliżymy Wam mniej więcej, o co chodzi z tym łowieniem na latarkę. Zdradzimy Wam kilka moich osobistych sekretów, na co łowię, na jakich głębokościach łowię, jak się te ryby napływa. No a przede wszystkim pokażemy Wam dużo bardzo ładnych rybek. Także zapraszamy. Jest. Wbiję sobie tylko pineskę, gdzie złowiliśmy, żeby wrócić, bo w trakcie jak zarzucałem i widziałem tą rybę, nagle znikąd się pojawiła druga ryba, także po prostu szok i niedowierzanie, także szybko wypinamy, zmierzymy, zrobimy krótką sesję zdjęciową i bierzemy się za następną, bo ewidentnie się tu zaczęły kręcić. No. Chyba meterek będzie. Nie, meterka nie ma. No, mamy tu 97 cm. Także rybka 97. Tak to można zaczynać dzień łowienia. Ładna, gruba, spasiona mamucha. Także widzieliśmy, że ryby się podniosły. Dwa szczupaki wyszły do tej samej przynęty. Także ją szybko wypuszczamy i szukamy następnych ryb. Jeżeli chodzi o taki wstęp, co potrzebujemy, żeby zacząć naszą przygodę z łowieniem z latarką, no to oczywiście oprócz łódki, którą na szczęście możemy sobie wypożyczyć, no to potrzebujemy tej latarki. No i teraz o co w tym wszystkim chodzi? Przede wszystkim potrzebujemy mieć przetwornik, tak zwany LiveScope. Jest to przetwornik, który nam pokazuje na żywo, co się dzieje pod wodą, no i do tego oczywiście monitorek, na którym to wszystko widzimy. Także ja mam zestaw od Garmina. Wszystko jest na obrotowej sztycy, którą sobie mogę szybko szukać w prawo i w lewo, jak i również do tyłu. I w ten sposób pływając bardzo powoli, około 3 do 5 km na godzinę, staram się namierzać ryby, które są po prawo, przede mną, po lewo.
I w momencie, gdy zobaczę gdzieś jakąś rybę, powoli zaczynam płynąć w jej kierunku, aż będzie w zasięgu rzutu. Za pleców. Na moją ulubioną przynętę Mikado Saira. O, to będzie chyba kolejna dobra rybka. No, ale znowu meterka nie ma. To będzie kolejny taki szczupaczek około 90 cm. O, no i pięknie. Druga rybka w ciągu 10 minut. Tak to można spędzać dzień w pracy. Kurde. Dzisiaj wybraliśmy się na piękny zbiornik, bardzo tajny, także nie powiem wam, gdzie jesteśmy. Dostaliśmy cynk, że tutaj piękne szczupaki się ruszyły. No i w tym momencie mamy drugą 90 w podbieraku. Jest to druga 90, którą złowiliśmy w ostatnich 10 minutach. Także bardzo szybkie przywitanie. Pokażę wam tylko jeszcze, na co wzięła. Strasznie silne te ryby. No, jak z łaski swojej otworzy pysk. Patrzcie, moja ulubiona przynęta. <laughs> Oczywiście na sajrę. O, pięknie. Tak jak wam już w poprzednim filmie wspominałem, tylko i wyłącznie jedna kotwiczka przy łowieniu z latarką, bo te ryby bardzo głęboko połykają. Tutaj jest metr, więc kolejna rybka, której brakuje trochę do metra. No ale spójrzcie, ta ryba jest kwadratowa. Po prostu kwadratowa. Jest tak nażarta. Nie wiem, z 10 kg nie waży, ale naprawdę jest ciężka. Jest po prostu tak obżarta, także coś pięknego. Także ewidentnie wstrzeliśmy się w ten moment, kiedy biorą, także tą wypuszczamy i szybko ruszamy po następną. Halo, płyniemy? No i powoli. Mam nadzieję, że da znać kolegom i koleżankom, że sajry super smakują dzisiaj i ciśniemy dalej. Nie używamy dzisiaj tych naszych nowych główek do łowienia z werta bądź do łowienia z forwarda, bo tutaj ryby strasznie płytko stoją, około trzeciego metra. Nasze główki od 40 gramów bodajże się zaczynają. Także w tym momencie zwykła wkrętka 15 gramów, kółeczko łącznikowe, krętlik, kółeczko łącznikowe i nasze nowe kotwice dedykowane do tych metod połowu. Wędkę, którą używam do live'a, jest to nasza Mikado Jaws Saira z multiplikatorem Jaws. I powiem wam tak, ten zestaw tylko w tym roku wyholował jak na razie jakieś 200-250 ryb, z czego około 50 szczupaków przekroczyło metr. Działa wszystko perfekcyjnie, bez zarzutu. Do tego Lucky 13, plecionka 13-splotowa. Nic nie słychać na przelotkach, także bardzo przyjemnie się nią łowi. Ja używam grubość 0,16 mm. Pozwala mi to fajnie zarzucić, ale i również dosyć szybko ta przynęta spada, bo przez to, że plecionka jest cienka, nie stawia praktycznie żadnych oporów w wodzie. Jeżeli chodzi o ustawienie hamulca, to szczerze powiedziawszy, hamulec jest dosyć zbetonowany. Oddajemy dosyć krótkie rzuty. Ryby tak naprawdę na dosyć krótkim dyszlu wyciągamy dosyć szybko z wody. Staramy się, żeby ryba odpoczęła w podbieraku i w tym momencie w perfekcyjnej kondycji odpływa z powrotem do wody. Także ryby dużo, dużo mniej są zmęczone, bo ten hol jest po prostu dużo szybszy, dużo krótszy i ryby są w perfekcyjnej kondycji. Mikado, Real Fish Roach. Tylko jedna kotwiczka. Jezus Maria. Muszę rybom dać chyba walczyć trochę, a nie tylko szybko holować. Mogę się założyć, że też nie będzie meterka. Chociaż? Nie, no jest meterek. O, jest. Dotyka. No i mamy 104 cm. Także udało się. No, piękna rybka. Kolejna kwadratowa ryba. Kolejna, widać, piękna, toniowa ryba, już obżarta, jesienna mamucha. Pewnie duża część z Was wie, że moją absolutnie ulubioną przynętą jest oczywiście sajra, ale w przypadku ryb, które stoją troszeczkę wyżej niż te 6-8 metrów, polecam Real Fish Roache. Boże, jakie one robią robotę nad wodą. Te nasze Real Fishe zbroję dosyć lekko, bo zbroję je właśnie za pomocą naszych wkrętek około 15 gramów, tak uśredniając, bo oczywiście też czasem 10 gramów, czasem 30 gramów.
I do tego używam naszych nowych kotwic Jaws Vertical. Natomiast sajry zbroję oczywiście w nasze nowe główki Jaws Vertical. Mamy je w różnych gramaturach, także zawsze dobiorę odpowiednią główkę do sajry i w tym momencie będę mógł bardzo fajnie, szybko spuścić tej rybie przynętę na pożądaną przeze mnie głębokość. Jest. To chyba będzie kolejna metróweczka dzisiaj. Tak się zdaje. O, niestety i tym razem zapomniałem rybie dać powalczyć. Jezu, jakie to są kwadratowe ryby tutaj. O Boże święty. Niesamowicie spasione. No spójrzcie na ten bebzol. O Boże święty. Jaki spaślak. No meterka nie ma, nie masz miarki w oczach.
Ale niewiele brakuje.
No ile? Czekaj, żeby dotykało.
Pół centymetra do centymetra.
No. Centymetr do metra brakuje, także no niestety kolega Jakub się przeliczył. No ale spójrzcie na ten brzuch. Spójrzcie, co się z tym, spójrzcie tylko, co się z tym brzuchem dzieje, no. No i w świetnej kondycji rybka wraca do wody. Osobiście ja mam ustawiony zasięg, jeżeli chodzi o głębokość, maksymalnie na 12 metrów. Chodzi o to, że nie ma sensu starać się złowić ryby, które stoją poniżej 10 metra. Raz, że te ryby z reguły nie żerują, a dwa, jeżeli by nam rzeczywiście wzięła, w tym momencie, jeżeli wyciągamy ją z tych 12 metrów głębokości, no jest niestety zbyt duże ryzyko tej barotraumy. Także starajmy się łowić ryby, które są zawieszone powyżej tego 10 metra. Tak jak wspomniałem, pływam z prędkością mniej więcej 3 do 5 km na godzinę. Ja osobiście pływam na silniku spalinowym, natomiast wiem, że są ludzie, którzy pływają w tym momencie na silniku elektrycznym, bądź i w ogóle na dziobówce. Także w zależności od tego, jaki silnik macie do dyspozycji, musicie się po prostu nauczyć pływać za pomocą tego, co macie i w ten sposób znajdować ryby i je odpowiednio napływać. No i teraz sama kwestia napłynięcia. Tak jak już wspomniałem, cały czas szukamy sobie tych ryb. W momencie, jak zobaczymy rybę, która stoi mniej więcej 30 metrów od nas, Nie rzucamy na te 30 metrów, bo pamiętajmy o tym, że stożek przetwornika też ma jakąś pewną szerokość, także im dalej jest ta ryba od nas, tym bardziej może stać 5 metrów na prawo bądź 5 metrów na lewo. Ja osobiście preferuję podrzucać rybom, które są mniej więcej 20 metrów od łódki. Oddaję celny rzut w kierunku, w którym jest ustawiona ryba i zaczynam prowadzić tą przynętę nad rybą. Cały czas staram się oglądać zachowanie ryby, jak i również miejsce, w którym znajduje się przynęta i dostosowywać po prostu pracę przynęty do tego, co robi ryba w danym momencie. Kolejna rybka, zmienialiśmy metę. Chcieliśmy sobie właśnie połowić z łapy. No ale nie mogłem się oprzeć, jak zobaczyłem taki piękny zapis. I chyba kolejna 90 będzie. No, chodź. Może meterek? No, jest meterek?
No, jest.
Zaraz zobaczymy. Nie, no jest meterek. O, dotyka. Jest 101 centymetrów. No to
Zobacz, i pełzł.
druga metróweczka dzisiaj. Piąta ryba ogólnie. Także. Dużym plusem właśnie podczas tego pływania z LiveScope'em, jak widzimy ryby, bardzo szybko jesteśmy się w stanie nauczyć jeziora. Wiemy dokładnie, gdzie te ryby stacjonują, gdzie je możemy łowić, ale uwierzcie mi na słowo, że czasem wystarczy, żeby wiatr zaczął wiać z innej strony albo ciśnienie trochę podskoczyło, trochę spadło i już te ryby całkowicie zmieniają swoje zachowanie. I taką wiedzę dopiero zdobyliśmy, jak mogliśmy te ryby cały czas obserwować na żywo i zaglądać tak naprawdę latarką w ich dom i je podglądać. Także ryby, które dawniej, kilka lat wstecz tak naprawdę, były osiągalne tylko i wyłącznie jako przypadkowe ryby gdzieś tam złowione w trolu albo przez przypadkowe osoby, które no nie znały batymetrii jeziora i po prostu rzucały sobie na głębokościach typu 20 metrów, rzucały i zwijały przynętę. Takie osoby trafiały te ryby. No w tym momencie praktycznie na każdym jeziorze, które jest wystarczająco głębokie, widzimy już pływające łódki i szukające właśnie tych toniowych ryb.
Ja osobiście LiveScope'a kupiłem sobie 3 czy 4 lata temu, jakoś tak. No i pierwsze dwa sezony tak naprawdę to było tylko i wyłącznie pływanie i obserwowanie. To był czas, kiedy naprawdę oddawałem tylko kilka rzutów dziennie i starałem się obserwować te ryby, zrozumieć, co jest szczupakiem, co nie jest szczupakiem. I po prostu było to wiele, wiele godzin, wiele weekendów poświęconych tylko na obserwowaniu echosondy i staraniu się zrozumieć, co ja tak naprawdę widzę na tym moim urządzonku. Także no nie jest to tak, jak większość osób myśli, że kupię echosondę i zacznę od razu łowić. To tak samo jak wiele osób potrafi obsługiwać bardzo dobrze boczny skan na echosondach, a wiele osób no widzi, że coś tam patrzy 30 metrów w prawo, 30 metrów w lewo, ale nie do końca wie tak naprawdę, co ogląda. I dokładnie tak samo wygląda z całym systemem live. A więc moi mili, jak widzieliście na filmie, udało nam się dzisiaj połowić dwie metróweczki, cztery rybki około tam 90 cm, także dzień jak najbardziej uważamy za bardzo udany w sumie. Pogoda teraz naprawdę przyjemna się zrobiła, przestało aż tak wiać, no ale w sumie przez to ryby tylko zaczęły odprowadzać, a nie rzeczywiście uderzać w przynęty. No także coś za coś. Wreszcie jest ciepło, ale ryby przestały brać. Niestety. Jeżeli się coś jeszcze uda w te 15 minut, to oczywiście Wam pokażemy. Jeżeli nie, to trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem.